Zawsze się patrzyło, a koła się kręcą, kopalnia pracuje, żyje, robota jest, nie? W życiu bych nie przypuszczał, że na dole by robił, nie? Od tego trzeba zacząć, bo że był tu wychowany i, i na te koła się patrzało, na te wieże i zawsze był taki strach, że no, tam nigdy nie pojada na dół, nie, nie ty, nie? To strach, ale jak już się w to wdepło, to się potem to zaaklimatyzowało. No i w, w sumie ponad dwadzieścia lat już, już to człowiek tak tym, tym żyje i, i, i w tym żyje. No. Człowiek przywiązany do swojego miejsca zamieszkania, do swojego miejsca pracy. I każdy, bo wiadomo było, że nas połączą, przeniesą na ta kopalnia Julian, że to już będzie, że tu już się to skończy na, na Andaluzji, a zawsze to jakoś nie wiadomo, nie? Życie po kopalni to się działo tam, jakby gospody, nie? Koledzy, co na przykład tu Piekary, Osiedle, yy, Szarlej, Brze, yy, Brzeziny, to się grupowali w takie po prostu, no, no przy piwie. A piwo wtedy było na Brzezinach u Zawisły, to jeszcze do dzisiaj jest, ale to już jest jako pizzeria, a drugie było u, y, to już jest ten budynek już też wyburzony, no, taką mordownia to, no, tam się odbywało brzezińskie, y, grupa brzezińsko tam, grupa y, tu Brzozowice Kamień, w Brzozowicach u Krupy, potem to było przez y, bar Hutnik, to się nazywał na rogu. Na Szarleju to było potem taką właśnie dwadzieścia lat temu to było świniarnia to nazywali na Wigury. Potem w Kamieniu powstał tak zwany słynny kufelek niedaleko kościoła i tam było całe życie towarzyskie kopalni. Potem to się trochę ucywilizowało i piwo już było na stołówce przy Andaluzji, nie? Stołówka była. No i to tam już potem było życie towarzyskie na stołówce. Tam były Wszelakiego rodzaju imprezy oddziałowe, imprezy typu komuś się dziecko urodziło, ktoś się żenił. Tam wszystkie imprezy, tam kawalerki były. To były takie sytuacje, że musiała policja z Katowic przyjechać, nie? Bo piekarsko się nie dała rady. Także to, to było życie po towarzyskie, po, po szychcie tak zwanym. Ten, kto nie robi na dole, nie robił, to tego nie zrozumie. Jeden do drugiego musi mieć zaufanie, nie? No na przykład jakieś tam tako typowo górniczo robota, tam jakiś zabudować stojak na przykład i jeden dźwig postawi, rozciągnie ten stojak i teraz drugi go zabiją, tak zwane śledzie. No i ma do niego zaufanie, że te śledzie zabije do końca. Bo jak nie zabije tych śledzi do końca, no to wtedy to wszystko się zawali, nie? I, i musi mieć zaufanie jeden do drugiego, bo w sumie wszyscy na jednym wózku jadą, nie? Tam nie ma, że ten jest taki czy owaki, wszyscy na dole są równi. Wszystkie jakieś animozje, to wszystko zostaje na górze, nie? Nie idzie wziąć tam swoich problemów na dół, bo wtedy jest, by była tragedia. No. Nigdy ich nie przypuszczał, że po prostu doczekam tego czasu, że ta kopalnia przestanie istnieć. Andaluzja, nie? Przecież tętniła życiem, wszystko, wszystko się kręciło, kulało i szkoda, no. Mogło to istnieć, no.
Był to już drugi odcinek serii Drogą Bluesa. Blues w wolnym tłumaczeniu z angielskiego oznacza handrę, smutek, rozpacz. Muzycy bluesowi w swoich tekstach i melodiach zawierali i zawierają opowieści o tym, co ich dręczy, zadziwia, boli i wzrusza. I o tym właśnie był ten drugi odcinek, o smutku, że już górnicy swojej kopalni nie zobaczą, że wszystkie ich przeżycia związane z kopalnią pozostaną już tylko we wspomnieniach.
Zaplanowano, iż z końcem dwa tysiące dwunastego roku wszystkie kopalniane obiekty na terenie kopalni Andaluzja znikną z powierzchni ziemi. Kopalnia Andaluzja pozostanie tylko na fotografiach i filmach.